Witam, z tej strony happymiki10, a to jest przegląd co nowego w MineCraft 1.4.6. I tak, znowu masz nowego skina, Miki, weź ty się już ogarnij z tymi skinami, bo już nie wiesz chyba, co masz zainstalować. Tak, teraz to już wiem, teraz będzie Creeper, tak to będzie mój skin. Teraz ma plecak i taki kostium i czasem będę dodawać na przykład pelerynkę czy coś w tym stylu. No tak, będą dwa skiny albo trzy, nie wiem. Chyba dwa albo trzy albo cztery. Coś tam od dwóch do czterech, tak. No, więc przejdźmy do przeglądu. Pierwsze, co widzę, to są fajerwerki. Jest to fajerwerka, oczywiście. Jak myślicie? No poleci nam nic. A jak zrobić taką fajerwerkę, co już tak leci, pum, wybucha. Potrzebne nam są kolory i gunpowder. Idziemy do craftinga. Położymy gunpowder. A tutaj kolory. Weźmy sobie to. I mam takie coś. I jeszcze, co można zrobić? Możemy dodać głowę. Oj, pomyłka. Dodać głowę. I tutaj, oj, pomyłka, znowu, po raz kolejny pomyłka. No i możemy, tutaj mamy Creeper Shaped, Pink, Orange, Lime, Light Blue, Purple. I chyba trzeba wziąć naszą fajerwerkę i połączyć z tym. What the fuck? Czekajcie chwilę, pomyłka chyba. Co jeśli to... Nie, tak się tego nie da zrobić. Spoko. Poczekajcie chwilę. Mała pomyłka, ale poczekajcie, zaraz to znajdę. Dobrze, poczekajcie chwilę, krótkie cięcie, zapomniałem, jak się robi tą taką fajerwerkę. No to krótkie cięcie. No dobrze, już wróciłem. Przypomniało mi się, bo jeszcze do tego jest potrzebne, jak zrobić taki firework rocket. No w ten sposób. I przypomniało mi się, bo już sobie przypominałem, tak wiecie. No i żeby zrobić taką kolorową, bierzemy Firework Star i mamy oczywiście.
Spoko. I teraz uwaga. Tak, wiem, już zachodzi słońce, ale weźmy już. Uwaga. No i mamy głowę creepera. Nieważne jaka głowa. No. I bardzo mi się podobają te fajerwerki, nie wiem jak wam. Patrzcie. No. I to jest bardzo dobry pomysł. Myślę, że zostawię to do końca. Tak, nie zostawiam, bo to tylko na... Mam nadzieję, że to nie tylko na szósty... Na nowy rok, ja nie mogę, co ja gadam. Ja bym sobie tak strzelał tak codziennie. No, jak widzimy, jest to głowa creepera, tak. No, teraz wyszło, pokazałem. <clears throat> I co następne, chyba już mówiłem, ale że jak trzymamy jakiś przedmiot, nazwa wyświetla nam się nad levelami. I może niektórzy nie wiedzą, ale nie wiem, czy to już było dodane, chyba to już było wcześniej dodane. Takie coś, że możemy przenosić itemki do inventory za pomocą klawiszy. Na przykład tutaj mamy na dziewiątce. Wyznaczymy sobie jakiś kwadracik, klikamy 9, no i przenosi nam się. Na przykład teraz jak to teraz mamy w ekwipunku, żeby przejść do na przykład czwartego okna. Nie wiem, ciekawe, czy ktoś to zauważył, bo ja to podczas gry tak zauważyłem. I no to tyle w tym przeglądzie. A, jeszcze zapomniałem o ważnej rzeczy. Kiedy sobie zmienimy, weźmy sobie więc weźmiemy sobie, czekajcie, rzucimy głowę. No tak, mamy takie te, mamy taką płaską głowę. Ale jak weźmiemy w opcję na fancy, to gdy rzucimy klocek, staje się w 3D. Tak, myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Tak. No mi się szczerze też to podoba. Ale wolę grać na fast, bo jest mniej lagów przy tym. I myślę, że podobał wam się film. Komentujcie, jak zasubskrybujecie, nie pożałujecie. Oceniajcie, trzymajcie się, pa pa!